Święto Flagi jest obchodzone 2 maja od 2004 roku. Nowa tradycja to odpowiedź na czasy komunizmu, kiedy w Polsce nie mówiło się o historycznym i symbolicznym znaczeniu flagi biało-czerwonej.
Flaga narodowa powinna być traktowana jak coś bliskiego.
Przed 89 rokiem władze traktowały symbole narodowe instrumentalnie. Po uroczystych obchodach Święta Pracy flagi pośpiesznie usuwano, żeby żadna nie wisiała 3 maja. Rocznica uchwalenia konstytucji przypominała przecież o prawdziwej niepodległości.
I od razu dostawiamy tylko, tak? Nie robimy już Czyli w ten sposób.
Albo stój, no.
Dziś jest inaczej. Obchody 2 maja to dokładnie przygotowany i przećwiczony ceremoniał, gdzie wszystko dopięte jest na ostatni guzik. Nie ma miejsca na przypadkowe zdarzenia. Teraz już można zacząć uroczystości.
Poczet flagowy. Do podniesienia flagi państwowej na marsz. Marsz! W tym dniu obchodzimy święto wszystkich Polaków, bez względu na poglądy, na wiarę, na przekonania polityczne. Wszyscy jesteśmy Polakami, posiadamy swój narodowy symbol, którym jest nasza biało-czerwona flaga. Każdy z nas, jako Polak, ma prawo do tego, aby używać flagi codziennie. Szczególnie podczas świąt rodzinnych, podczas świąt patriotycznych oraz tych, które przyjęto ogólnie jako święta narodowe.
W Toporowie, wiosce nad Wartą w Łódzkiem, flagę honorowali uczestnicy majówkowego zlotu Katolickiego Stowarzyszenia Młodzieży, żołnierze oraz mieszkańcy. Obchody zorganizował ksiądz Marian Morga, proboszcz toporowskiej parafii i wielki zwolennik nowego święta. W jego kościele też znajdziemy wiele przedmiotów nawiązujących do historii Polski.
Obraz 1592 roku, kapliczkę w Kamionie, to jest pozostałość po tym słynnym kościele pięcionawowym. W kościele również znajduje się krzyż z 1861 roku. Następnie współczesny obraz, który budzi wielkie takie zainteresowanie, u niektórych kontrowersje. To jest obraz, który namalował pan profesor Jerzy Duda-Gracz.
Tradycja to nie tylko flaga. Przełom Warty, gdzie leży Toporów, to prawie nienaruszony cywilizacją krajobraz. Drewniane mosty przerzucone przez rzekę, relikty kultu sakralnego. Uczestnicy zlotu mieli okazję odkryć takie miejsca, spacerując po okolicy. Niektórzy jednak długo pozostali pod wrażeniem wojskowej oprawy święta flagi.
Lubię takie sprawy, jestem w harcerstwie też od ponad 4 lat.
Dla członków Katolickiego Stowarzyszenia Młodzieży odkrywanie tradycji i bycie razem to znaczące wartości.
Przyjaźń, Radość, no i modlitwa.
Gdzie tak naprawdę nasze korzenie są. A ta kapliczka, choćby te legendy, opowieści, to jest polskość, to jest nasza historia.
Uroczyste obchody w Toporowie to wynik zaangażowania wielu ludzi. W akcję włączył się również SKOK Stefczyka, którego misją jest wsparcie małych społeczności i uczestnictwo w ich życiu.
Należy pomagać. Społecznicy są ważni, istotni i trzeba ich popierać.